Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak byście postąpili, gdyby do Was, do apteki na przykład, zgłosił się narkoman? Załóżmy, że sprzedajecie, wydajecie leki w aptece, jesteście farmaceutami, przychodzi e, osoba podejrzana, która prosi Was o strzykawkę i igłę. Sprzedajecie takiej osobie czy nie? Otóż w artykule dziewięćdziesiąt sześć ustęp piąty Prawo farmaceutyczne jest napisane, że farmaceuta czy też technik farmaceutyczny ma prawo odmówić wydania leku czy też wyrobu medycznego, jeżeli podejmie uzasadnione podejrzenie, że może być zastosowany w celach pozamedycznych. Tutaj oczywiście mamy cel pozamedyczny. Jeżeli przyjdzie osoba i powie, jestem narkomanem, potrzebuję szybko igłę, strzykawkę, tak? No to farmaceuta czy technik farmaceutyczny zgodnie z ustawą Prawo farmaceutyczne ma prawo odmówić wydania w celach pozamedycznych wyrobów medycznych, wydania strzykawki czy wydania e, igły. Ale moi drodzy, gdy ja jeszcze byłem studentem i chodziłem, no, uczęszczałem na zajęcia, to tam dowiedziałem się od y, pewnego doktora, że narkoman, który przychodzi do apteki i prosi o igłę i strzykawkę, to należy po pierwsze takiego narkomana pochwalić, a po drugie niezwłocznie mu tę igłę i strzykawkę sprzedać. Dlaczego? Dlatego, że narkoman i tak przyjmie sobie, uzależniony od opioidów, i tak przyjmie sobie narkotyk. Problem polega na tym, że jeżeli on, głód narkotykowy będzie tak silny, że go nie powstrzyma, więc problem polega na tym, że jeśli nie dostanie tej czystej strzykawki igły, to sobie ją pożyczy od kolegi, tak? Albo weźmie brudną z ulicy. Dla takiego narkomana nie będą miały znaczenia żadne argumenty, że tam może być wirus H I V, H C V, H B V, że jak to zrobi, no to za jakiś czas umrze, za, za, za kilka miesięcy, kilka, kilkanaście lat. To absolutnie się nie będzie liczyć. Dla tej osoby będzie ważne, żeby przyjąć dawkę, czy tak zwaną działkę na przykład heroiny. Tak? Więc nie sprzedając narkomanowi leku, nie, no przepraszam, nie leku, w tym przypadku wyrobu medycznego, jakim jest igła bądź strzykawka, powodujemy, że ten narkoman przyjmie sobie, czy poda sobie narkotyk używaną igłą i strzykawką, zwiększając ryzyko y, chociażby chorób przenoszonych drogą krwiopochodną. Głównie mamy tutaj na myśli AIDS, W Z W typu C i W Z W typu B.
Więc od doktora usłyszałem, że trzeba takiemu narkomanowi nie tylko sprzedać, ale jeszcze pochwalić, że to jest bardzo dobry narkoman pod tym względem, że używa czystego sprzętu. To, czy trzeba go leczyć, no trzeba go leczyć. W jaki sposób, to nie jest już nasza kwestia, tak? To nie jest już nasze znaczenie. I teraz pytanie, czy sprzedać takiemu narkomanowi igłę i strzykawkę, tak? Czy nie sprzedać, powołać się na przepis prawa farmaceutycznego, że będzie to używane w celach pozamedycznych, ale jednocześnie ryzykować, że przyjmie używaną igłą i strzykawką, czy jednak sprzedać? Otóż y, należało, prawidłowo należałoby postąpić tak, żeby tę strzykawkę czy tę igłę takiej osobie sprzedać. Dlatego, że są to wyroby medyczne dostępne bez recepty, każdy ma prawo ich kupić, kupić, a nawet jeżeli narkoman używa je w celach pozamedycznych, to lepiej, żeby sobie te narkotyki przyjmował czystą igłą czy czystą strzykawką. A kwestia leczenia to jest zupełnie coś innego. Żaden farmaceuta, żaden technik farmaceutyczny, żadna inna osoba nie sprawi, że ten narkoman nie przyjmie sobie narkotyków, bo nie sprzeda mu igły czy strzykawki. Terapia tak zwana abstynencyjna, czyli odcięcie od sprzętu, nie działa. W ogóle terapia abstynencyjna w przypadku leczenia uzależnieniami od opioidów, uzależnieniami od morfiny, od heroiny jest zero skuteczna. To nie ma żadnej skuteczności. Tam nie ma czegoś takiego jak detoks. To nie jest tak, że zabierzemy narkomanowi narkotyki, tak, strzykawkę, igły, zamkniemy w pomieszczeniu gdzieś tam, będziemy chodzić na kiełbaski, śpiewać, płonie ognisko, siala, la, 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 la i w ten sposób, czy zastosujemy psychoterapię, weźmiemy dobrego psychologa i ten, w ten sposób ten narkoman nie weźmie. Otóż weźmie, jeśli nie weźmie, to we, będą, będzie miał tak silne objawy, tak silne objawy abstynencyjne, że będzie to zagrażało jego życiu nawet, więc i tak będzie musiał dostać jakiś substytut w postaci buprenorfiny lub metadonu. To jest tak, to są tak silne objawy abstynencyjne, że taki narkoman, nawet z kronik policyjnych, które niektóre przeglądałem czy czytałem, godził się na wszystko, na wszystko, na przyznanie do winy, na wszystko, gdy usłyszał, że będą go trzymać w areszcie tam przez dwadzieścia cztery czy czterdzieści osiem godzin, bo perspektywa nieotrzymania narkotyku i tego głodu narkotykowego była tak straszna, że ten narkoman wolałby po prostu iść do więzienia czy być osądzony o jakiekolwiek inne przestępstwo. Tak jak powiedziałem, to, to jest tak silne uzależnienie. Nie dotyczy to tylko siły naszej woli, ale dotyczy tego, że zachodzą zmiany biochemiczne, fizjologiczne, ale nawet strukturalne w obrębie niektórych struktur mózgu, związane na przykład z desensytyzacją niektórych receptorów, związaną przede wszystkim z receptorami.
I jeżeli chodzi o narkomanię w przypadku uzależnienia opioidów, to jest to choroba, według I C D dziesięć klasyfikowana jako F jedenaście kropka dwa, uzależnienie od opioidów, tak samo jak każda inna choroba przewlekła. Tak samo jak cukrzyca, tak samo jak stwardnienie rozsiane, tak samo jak wirusowe zapalenie wątroby typu C, tak samo jak AIDS i tak dalej, i tak dalej. To znaczy mówienie takiemu narkomanowi, żeby siłą woli przestał brać narkotyków, to tak samo jak mówienie na przykład osobie chorej na cukrzycę, żeby po zjedzeniu placka siłą woli sprawiła, żeby jej cukier we krwi nie wzrosnął. To tak samo jak mówienie osobie z niewydolnością wątroby, żeby nie nabierała takiego dużego brzucha wskutek wodobrzusza. To tak samo jak mówienie osoby z silną biegunką, żeby siłą woli wstrzymała sobie i nie, nie narobiła za przeproszeniem w gacie. To działa dokładnie, dokładnie tak samo. To tak samo jak mówienie osobie, która ma atak astmy, żeby się uspokoiła i oddychała spokojnie. Osobie, która się na przykład dusi. Skuteczność abstynencji wynosi zero procent, dlatego w tym przypadku jedynym leczeniem jest leczenie substytucyjne, stosowane w wielu krajach, gdzie stosuje się agonistów receptorów opioidowych, całkowitego agonistę bądź częściowego, i tutaj zastosowanie mają metadon i buprenorfina. I osoba często, tak jak w chorobach przewlekłych te leki bierze do końca życia, to tak samo przyjmuje metadon czy buprenorfinę nawet do końca życia. Dzięki temu ktoś powie, no to jak zastępujemy jeden opioid innym? Jaki to ma sens? Ma to następujący sens, że po pierwsze unikamy przestępczości nielegalnego działania, po drugie unikamy ryzykownych zachowań, które niosą ze sobą ryzyko zarażenia wirusem H I V, H C V i H B V. Taka osoba może normalnie pracować, funkcjonować w społeczeństwie i tak dalej, normalnie żyć, jeżeli przyjmuje leki, tak jak każda inna osoba z chorobą przewlekłą. Więc to uzależnienie jest tak samo, wymaga leczenia jak każda inna choroba przewlekła i często do końca życia. Skuteczność tej terapii, czyli substytucyjnej, metadonem czy buprenorfiną, wynosi od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, ale moi drodzy, no, u osób, u których prowadzono tę remisję, czyli zlikwidowano ten głód narkotykowy za pomocą terapii substytucyjnej, to i tak od dwudziestu do czterdziestu procent tych osób w ciągu pięciu lat zaczyna z powrotem. Wraca z powrotem do tych twardych narkotyków nielegalnych, takich jak morfina, heroina i tak dalej. Natomiast jeżeli nawet po wielu latach substytucji taka osoba całkowicie z niej zrezygnuje, to jest nawet siedemdziesiąt, w niektórych danych źródłowych nawet do dziewięćdziesięciu procent szansy, że ta osoba z powrotem wróci. Z powrotem wróci i z powrotem będzie musiała rozpoczynać od nowa. Nawet co najmniej siedemdziesiąt procent. Czyli tak jak powiedziałem, lepiej brać te leki do końca życia na substytucji, niż później wracać do takich narkotyków.
Ktoś powie, tak jak pewnie wcześniej wspomniałem, że dlaczego dawać narkomanowi i zastępować jeden narkotyk innym? No tak jak powiedziałem, chodzi tutaj o redukcję szkód, redukcję szkód związanych ze stosowaniem narkotyków w przypadku, gdy niemożliwe jest wyleczenie lub w przypadku, gdy ryzyko nawrotu do narkomanii nielegalnej, przestępczej jest bardzo duże, a w tym przypadku jest bardzo duże. To jest prawie, prawie pewne, że taka osoba, która zrezygnuje z terapii metadonem, buprenorfiną, prędzej czy później z powrotem sięgnie po narkotyki ze względu na wrażliwość tych receptorów opioidowych. Wystarczy, że taka osoba weźmie kiedyś jakiś nawet dostępny bez recepty, no nie steroid, nie, nie, opioidowy lek przeciwbólowy na bazie na przykład kodeiny, tak? I już może się zacząć wszystko od nowa. A więc, moi drodzy, odpowiadając na tytuł filmu, osobie uzależnionej od narkotyków trzeba sprzedać w aptece strzykawkę czystą i czystą igłę, dlatego że my w tym przypadku i tak nie zapobiegniemy, że ta osoba nie weźmie narkotyku, a musimy redukować szkody związane z ich stosowaniem, które w tym przypadku są spowodowane ryzykiem transmisji, przeniesienia chorób przenoszonych drogą krwiopochodną, przede wszystkim przeniesienia wirusa H I V, H B V i H C V. Moi drodzy, no i na koniec, jak my tutaj już e, tak rozmawiamy, oczywiście H I V czy H B V może też się przenieść inaczej, drogą płciową, tak? Ech, mojego kolegę wsadzili za kratki, tak? Policja powiedziała, że to nieważne, że to był prima aprilis. To w dalszym ciągu był jednak gwałt. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.